Ostatnio coraz częściej nachodzą mnie myśli, że chciałbym się podzielić z wami różnymi informacjami czy przemyśleniami w kwestii technologii. Niestety nie zawsze to robię w swoich filmach, bo nie ma na to czasu, a wiele osób zaznacza w komentarzach, że chciałoby czasem posłuchać, co mam do powiedzenia, więc pomyślałem, jest okazja, spróbujmy czegoś nowego, więc dzisiaj zapraszam was na materiał, który jest pozbawiony recenzji, pozbawiony gdzieś tam tych wątków faktycznie opisywania danych sprzętów, ale skupię się na czymś, myślę, że teraz się pojawia często, jest dosyć ciekawe, bo dzisiaj porozmawiamy o tym, no braku systemach w zegarkach, czy to jest minus, czy to jest plus, jak to widzę przyszłościowo, w ogóle czy warto brać zegarki, które nie mają właśnie systemu jak WearOS, czy to ma sens. Także witam Was serdecznie, ja mam na imię Kamil i lecimy do odcinka. Oczywiście pamiętajcie, że swoje trzy grosze dodajcie w komentarzu, bo ja chętnie będę z Wami dyskutował, właśnie po to tworzę ten materiał, żeby zobaczyć, co Wy myślicie na ten temat. Więc lecimy. Ale zacznijmy od pozytywnych stron, czyli takich plusów. Zegarki bez systemu, czyli można powiedzieć Xiaomi, można powiedzieć Huawei, można powiedzieć Amazfit, Haylou, czy jakieś też inne różnego rodzaju, bo tego jest naprawdę dużo na rynku. No, niekwestionowanym plusem tych zegarków jest to, że działają bardzo długo na jednym ładowaniu, bo to się łączy, koreluje z tym, że no, nie mają tego systemu pełnoprawnego, jak to czasem ja nazywam, <laughs> że tak to właśnie ujmuję. No i faktycznie tam sześć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia dni nawet takie zegarki no, mogą trzymać na jednym ładowaniu, zależy oczywiście od, od użytkowania, wielkości baterii, ale no co jest właśnie spójne ze wszystkimi, czy co się łączy ze wszystkimi, to to, że te baterie faktycznie trzymają dłużej, no bo systemy nie są zaawansowane. No i inny kolejny plus. Oczywiście jako użytkownicy chcemy mieć wybór. I ten wybór dzięki temu, że te systemy, czy w ogóle no wdrażanie tych systemów, później o tym będę mówił, nie jest raczej aż tak drogie jak swój system do dogadania się z Googlem i tak dalej i tym podobnie. No, no to wychodzi tych zegarków znacznie, znacznie więcej. Każdy producent wypuszcza swój produkt, bo jak nie ma swojego zegarka, no kurczę, ja nie istnieję w świecie po prostu technologicznym. Musi być jakiś swój zegarek, musi być zegarek danego producenta, więc my jako konsumenci mamy większy wybór. Ale przechodzimy do, no, no dobra, nie będzie taki minus, ale też poniekąd i mogę tak to traktować. Przechodzimy do specyfikacji. Wielka, huczna premiera danego producenta. Czytamy. Ma S P O dwa, ma tętno, ma sto pięćdziesiąt, trzysta, pięćset treningów, wykrywanie treningów i tam innego opcje, ekran, AMOLED, I P S i patrzymy, no kurczę, to wszystko już było. No bo niestety tak jest. Mamy duży wybór, ale też no nie wymyślą koła na nowo, więc to się nie różni aż tak bardzo. Więc dochodzimy do takiej sytuacji, gdzie ten zegarek dany wychodzi i mówimy ok, fajny sprzęt, mówimy ok, przeciętny sprzęt, ale minęły już czasy, moim zdaniem przynajmniej, że mówimy wow, co to w ogóle jest za sprzęt, bo czym nas, nas, bo czym nas mają po prostu producenci zachwycić w takich sprzętach, które nie mają tego systemu. No pff, Sorry, nie ma, nie ma czym. Tylko z drugiej strony, na przykładzie Amazfita G T R trzy, Amazfita G T S trzy, Amazfita G T R trzy Pro możemy powiedzieć, że no drzemie w tym potencjał, szczerze mówiąc. Mamy tam system autorski bardziej tam, o czym będę zaraz mówił, do, posłuchacie zresztą, Zepp O S. I ten system ponoć ma dać nam dużo ciekawych opcji w przyszłości, bo wiecie, tworzenie zegarka na podwalinach Wear O S niesie ze sobą dużo plusów i tutaj możemy się z tym zgodzić, ale niesie też troszkę ograniczeń, bo jednak dostosowujemy się do jakiejś jednostki danego systemu. Jak tworzymy go na nowo, no to kurczę, możemy tutaj robić jakieś swoje rzeczy, wymyślać swoje rzeczy i mamy nad tym pełną kontrolę. Więc m-, myślę, że jest w tym potencjał, tylko pytanie, na ile to Amazfit faktycznie wykorzysta. No Samsung tutaj, jeżeli mówimy o zegarkach na Wear O S, troszkę zboczę z tematu, ma myślę, że trochę łatwiej, bo z tego co tam widziałem, no to um, troszkę są bliżej pewnie z Google. No przykład na przykład, przykład na przykład, no dla przykładu ostatni zegarek, który wyszedł. Okej, mamy tam jeszcze ten Wear nie do końca nowy, mamy nakładkę, która była dostosowana i wydaje mi się, że faktycznie albo to jest takie doświadczenie Samsunga, albo po prostu gdzieś tam ta współpraca, bo ten system, który tam zobaczyliśmy, nie system, a nakładka raczej, no ona ma dużo wspólnego, tak sądzę przynajmniej, z tym nowym systemem, który wyjdzie, bo wygląda naprawdę fajnie i są opcje, zresztą o tym mówiłem, takie dopasowane do nas i myślę, że to będzie też w tym nowym Wear trzy zero. Ale wracając, właśnie, nie budując systemu od początku, tylko bazując na czymś, tak jak mówiłem, są duże ograniczenia. Więc wydaje mi się, że Huawei czy Xiaomi, no Xiaomi już mniej, bo jeszcze nie wdrożyło tego, ale na przykład Amazfit mają dużą szansę, bo okej, nie ma sklepu Play, który przynosi bardzo dużo ciekawych aplikacji, chociaż wiecie sami, jak w tym momencie to wygląda, nie ma aż tak takiej rewelacji. Ale okej, jest taka możliwość, aby no po prostu każdy z producentów tworzył swój sklep i jeżeli będzie dawał te możliwości innym osobom, programistom, jednostkom, to okej, może coś wyjść z tego fajnego. Niestety, zaraz o tym będę mówił, te sklepy nie za bardzo się rozrastają w swoje funkcje, aplikacje, ale jesteśmy przy plusach. No i szczerze mówiąc, to jest fajny sposób, aby się uniezależnić. I tak jak mówiłem, Amazfit na przykład na swojej stronie informuje, że będzie wdrażał, czy będzie udostępniał narzędzia, które pozwolą programistom tworzyć nowe aplikacje i może wyjść z tego coś fajnego. Oczywiście wyjdzie coś fajnego, jeżeli będą wychodzić fajne aplikacje, czyli coś pokroju Spotify, coś pokroju jakiejś przeglądarki i innych tego typu przydatnych jakichś rzeczy, chociaż przeglądarka na zegarku nie jest taka aż niezbędna, ale wiecie, o co mi chodzi, więc jeżeli takie byki, że tak to ujmę, aplikacyjne będą możliwe do przeportowania, czyli w ogóle do odpalenia na zegarku No to faktycznie wróżę tutaj świetlaną przyszłość takim producentom w kwestii tych autorskich systemów. Tylko na razie to się tak nie dzieje. Na razie to jest tylko ewolucja, którą nam tutaj serwuje chociażby Amazfit czy Huawei od dłuższego czasu, znaczy Amazfit od krótszego, bo na przykład Huawei ma sklep z aplikacjami, ale one się w ogóle tam, no nie pojawia ich się dużo i nie są zbytnio ciekawe, tak samo w tym momencie w Amazficie. Więc jeżeli to się zmieni, producenci wyczują, producenci czy programiści w tym interes załapią, no to kurczę, idziemy do przodu. Zanim powiecie, że tu jest po mojej stronie taki hura optymizm, to posłuchajcie. Okej, nie ma szansy, żeby te zegarki bez systemu Android, no sami wiecie, miały usługi Google, więc producenci muszą się troszkę nadgimnastykować, bo no asystent Google, no nie powstanie, ale mamy Amazfita, który stworzył offline taki asystent, który ma rację bytu. Teraz musimy mówić po angielsku do niego, żeby na przykład wołać stoper czy jakiś trening, ale być może jest na to jakaś szansa, żeby to przebudować i żeby to wzbogacić. Ja w to wierzę oczywiście. Mamy inne, na przykład płatności Google. No, Xiaomi pokazało, że niekoniecznie musi być tutaj Google Pay, niekoniecznie musi być Apple Pay, niekoniecznie muszą być jeszcze inne wymyślne aplikacje, bo można stworzyć swoją metodę płatności, do czego jak wyczują banki, na przykład tutaj polskie, no interes, żeby promować właśnie, czy, czy też właśnie, żeby osoby korzystały z tego, to można stworzyć i również swoją metodę płatności i myślę, że Amazfit jest u, u progu, można powiedzieć, takiego kroku, wykonania takiego kroku, bo wydaje mi się, że to się zadzieje w niedalekiej przyszłości i te płatności będą też na Amazficie. No, gdzieś tam współpraca z Xiaomi i Amazfitem, no fajnie się układała, być może faktycznie wdrożą ten system i wtedy co? Mamy jeszcze jakieś tutaj rzeczy, które by nam były bardzo, bardzo potrzebne, jeżeli producent zadba o to, żebyśmy byli rozpieszczani, mieli aktualizacje, mieli fajne apki, no to co nam więcej trzeba? Czy będziemy lecieć do Google? No niekoniecznie. Sekcja powiadomień, to będzie trzeba na pewno w takich zegarkach przebudować. No na pewno się zgodzicie, że mając kontrolę nad całym systemem, od początku do końca, od produkcji do po prostu wypuszczenia, od pisania kodu i tak dalej, no jest bardzo przydatna i myślę, że jak to umiejętnie, co chyba już pięć razy powtarzałem, producenci wykorzystają jak Amazfit, no to możemy tutaj naprawdę być w fajnej sytuacji, ale no jeszcze daleko do tego, bo jest to ewolucja nadal, więc nie widzimy jakichś takich drastycznych ruchów, które by producenci jednak wykonywali w tą stronę. Ja jednak jestem optymistycznie nastawiony, mam nadzieję, że to się zadzieje. Przeważnie plusem takich zegarków jest cena. No wiadomo, tutaj Amazfit czy Huawei ostatnio pojechali z tym, bo wywindowali to do góry, jakby to nie wiadomo było jakie zegarki z nie wiadomo jakimi opcjami, ale zazwyczaj faktycznie kupicie zegarek stówka, dwie, trzy, cztery, już takie nawet bardzo fajne, jeżeli te systemy byłyby tam też w miarę rozbudowane na możliwości takich sprzętów, oczywiście systemowo, specyfikacyjnie dopasowane do tego, no to Byłoby fajnie i wtedy wróżę świetlaną przyszłość. Aktualnie te zegarki są fajnie wykonane, fajnie się użytkuje, ale możliwości, a cena, dajcie spokój. No do największych wad, do jakich tutaj mam zastrzeżenie przy tych systemach zamkniętych, to są na ten moment, moi drodzy, ograniczenia. Bo jak wiecie, no nie ma za dużo wtedy możliwości w tym zegarku, który kupujemy. Mam podstawowe funkcje i tak jak mówiłem, patrzymy na specyfikację, wychodzi nowy zegarek, no ma cztery tysiące miliamperogodzin, drugi ma dwieście pięćdziesiąt, drugi trzysta siedemdziesiąt, tamten ma ekran I P S, ten ma ekran AMOLED, ten ma jeden siedemdziesiąt pięć setnych cala, ten ma jeden pięćdziesiąt. I tak patrzymy, no widzimy ten sam sprzęt, podobną konstrukcję, patrzymy na znaczek, jest to inny producent, tu jest inny producent i kurczę, o co chodzi, czego mamy te same sprzęty na rynku, dajcie spokój, więc to po prostu jest słabe i ten system, który by był wytwarzany, autorski, mógłby trochę tego życia wnieść takie zegarki i w te możliwości, czyli żeby to faktycznie miało sens. No i wiecie, jeden ma rozwiązane powiadomienia lepiej, bo wyświetlają się na przykład wszystkie, czy jest tej treści dużo. Inny ma lepsze czujniki, lepiej mierzy na przykład tętno. Inny ma lepsze treningi albo lepszy właśnie pomiar tych treningów. No i idzie premiera za premierą. I tak się po prostu żyje w tym świecie smartwatchy, zegarków i praktycznie tyle. I wy później pytacie, oczywiście nie mam zastrzeżenia, bo każdy tutaj chce poznać, powiedzmy, moje zdanie czy innych użytkowników, który zegarek kupić. I wiecie, można popatrzeć, ten kosztuje dwieście pięćdziesiąt, ten kosztuje trzysta i różnic praktycznie nie ma. No, tak jest niestety często. Bo każdy producent dąży do tego, żeby mieć swój zegarek i ten plus, o którym mówiłem tam, to też może być minusem tutaj, bo jest masa sprzętów i po co? Niczym się nie różni, zakładacie jeden zegarek, drugi, trzeci, czasem tak miałem i, i po prostu to było to samo, tak jakbym opowiadał o tym samym cały czas. Dlatego tak jak mówię, dużą bolączką tych zegarków jest między innymi właśnie sekcja powiadomień. Nie jest rozbudowana, nie ma możliwości odpowiedzi, nie ma żadnych możliwości, nie ma możliwości wyświetlania zdjęć, w ogóle zero, nic, nul, więc to jest bardzo słabe. I to jest bolączka tych wszystkich zegarków opartych o ten system R T O S, nie wiem jak to wymówić dokładnie, albo po angielsku powinienem bardziej zaakcentować R T O S. No to szczerze mówiąc, to jest właśnie bolączka tych wszystkich i niestety nie wiem, czy to się zmieni. Mam nadzieję, że tak, że obudzimy się w lepszym <laughs> świecie zegarkowym w którymś dniu. No i tutaj wkracza to pojęcie, o którym wcześniej mówiłem, czyli R T O S. Rozwinięciem tego skrótu jest system operacyjny czasu rzeczywistego. No i z tego, co czytałem, no to Amazfit między innymi bazuje na tym systemie, czyli Free R T O S i szczerze mówiąc niesie to za sobą pewne ograniczenia, pewnie też w myśl aplikacji, które mogą powstać między innymi na ten zegarek, ale no pytanie, na ile to faktycznie Jest ograniczenie, czy gdzieś producenci, programiści mogą produkować tak duże aplikacje, o których mówiłem w poprzedniej sekcji, czyli zaletach? Czy jest taka szansa na to, żebyśmy zobaczyli te aplikacje zaawansowane, nie tylko podstawowe? Bo jeżeli tylko podstawowe, no to musi tutaj producent zmienić podejście i bazować na innych jakichś systemach. Dobrze mówię? Bo z tego, co zdołałem doczytać, nie jestem też takim znawcą bardzo właśnie w tym temacie, więc to są tylko takie moje przypuszczenia, które no, większość z Was też mogłoby wysnuć, ale za użytkowaniem tego systemu idzie lepsze zarządzanie baterią, lepsze zarządzanie energią. Oczywiście limity tutaj przodują, więc dlatego nie wiem, na ile no, będzie możliwość, żeby te aplikacje były bardzo technologicznie rozwinięte. Więc jak po prostu widzicie zegarki, które wychodzą, prawdopodobnie bazują na tym systemie, jeżeli jest tam ujęte, że bateria wytrzymuje tak sześć, dwanaście, piętnaście dni. W ogóle jestem ciekaw, na ile moje podejście jest takie idealistyczne, że bazują na tym systemie i po prostu będą kombajny, jeżeli chodzi o aplikacje, drugie Spotify albo przeportowane Spotify i pobieranie muzyki. Pewnie producenci tych aplikacji musieliby się na to godzić, musieliby wyczuć w tym interes i tutaj jest już interes, jeżeli chodzi o to, żeby to się stało, ziściło po stronie producenta. Ja światełko w tunelu widzę, mam nadzieję, że wy również, że zobaczymy za niedługo fajne, rozwinięte systemy, a nie tylko takie jak w Amazficie w tym momencie, które są niby rozwiniętym systemem, chwalimy się tym, a jednocześnie za dużo tutaj w tym nie poszalejemy. Słowem zakończenia, myślę, że autorskie systemy mają szansę zrewolucjonizować ten rynek zegarków, że jest na to szansa, tylko bardzo istotna rzecz. Producenci muszą podejść do tego tematu bardzo poważnie. Nie tak, że nam powiedzą, wychodzi fajny zegarek, mamy fajny zegarek, mamy system własny, autorski, zobaczcie. Bo jeżeli nic na tym nie stoi, nie stoją jakieś możliwości, jeżeli tych możliwości szybko nie dadzą innym programistom, którzy będą mogli te możliwości dać, no to niestety tak nie będzie. Ale ja bardzo podchodzę optymistycznie, jak zresztą zauważyliście, i mam nadzieję, że to się jednak zmieni, czy to po prostu jednak przyniesie pozytywny skutek dla nas, będą fajne zegarki z fajnymi zamkniętymi systemami i będziemy zadowoleni. Wiadomo, ta droga będzie wyboista i nikt nie mówi, że tak nie będzie, ale ja osobiście myślę, że warto. Czy producenci tak samo podejdą? Tego już nie wiemy. A ja mam do Was jeszcze taką wielką, wielką prośbę, bo nie wiem, czy ten w ogóle film miał jakiś sens, czy nie wiem, czy po prostu zmieniłem wasze życie, gdzie? Nie zmieniłem waszego życia, ale pytanie, czy w ogóle fajnie się słuchało, czy chcecie takich odcinków więcej, czy to ma w ogóle sens, czy będziemy nawiązywać też do takiego rynku technologicznego, rozmawiać o tym. Może kiedyś będę z wami rozmawiał, bo bardzo bym osobiście chciał porozmawiać na jakimś ewentualnie podcaście czy coś. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Więc dajcie znać, czy podoba się, czy jednak niekoniecznie. Te łapki od razu mówię, ja je widzę w dół nawet, więc śmiało, jeżeli... No nie, po prostu nie będę was do tego zachęcał. Jeżeli chcecie, to komentujcie, będzie to dużo lepsze niż jakieś tam lajki. Oczywiście one się przydają, żeby promować i tym podobnie, subskrypcje, więc zachęcam. A tymczasem trzymajcie się.
Let's get scratching.